Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, 16 listopada, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to dziewiątka pentakli. Dziewiątka pentakli to taka karta nagrody, nagrody po ciężkiej pracy. Oczywiście ta nagroda i ten rozkwit sił witalnych, który się z tym wiąże, może się zamanifestować pod pewnymi warunkami. Ja za chwilę o tych warunkach powiem, ale jesteśmy w żywiole ziemi, a więc ten rozkwit sił witalnych, dobrobyt, dobrostan również odnosi się do materii. Natomiast ta karta to też taka radość, radość i satysfakcja. I to warto, o tym warto pamiętać, żeby docenić siebie za to, co już zostało zrealizowane, za to, co już osiągnęliśmy. I być może dziś jest taki dzień, żeby nie tylko od siebie wymagać, ale również docenić to, co mamy. A przede wszystkim skłonić się w stronę siebie, czego tak naprawdę potrzebujemy i pragniemy. To jest karta mówiąca o takim działaniu i życiu pełnią życia, ale też poczuciu bezpieczeństwa, jakie sami sobie dajemy. Umiejętność cieszenia się tym, co zgromadziliśmy, tym, co osiągnęliśmy, jest naprawdę bardzo ważna, żeby móc działać dalej. Dzięki temu, nie tylko w odniesieniu do materii, ale również do naszych działań, możemy osiągać nasze marzenia, możemy realizować się dalej, możemy działać po prostu dalej. My jesteśmy w talii Story Medicine Tarot, tym razem jesteśmy w drugim filarze, bo to już jest druga talia, a więc Animal Woman. Ja tak tylko pokażę dziewiątkę pentakli z tej pierwszej talii, też Story Medicine Tarot. Tak wyglądała dziewiątka, a tak wygląda dziewiątka w tej talii. Spróbuję to troszeczkę wyostrzyć. Zobaczymy, czy to będzie widać. Tak, wszystko chyba widać. Jest naprawdę niesamowita. Kobieta w tej karcie, jak widać, nawet samo przedstawienie tego, co się dzieje dookoła niej, pokazuje, że ona jest płodna, że ma wiele jeszcze do zaoferowania, do zasiania wiele historii, które będzie mogła później w przyszłości zebrać, ale również się nimi podzielić. To jest ważne w tej karcie. I myślę, że przede wszystkim ta karta to też takie zrozumienie samodzielności, tak? Jak możemy działać w sposób samodzielny. Oczywiście, tak jak wspomniałam, ta materialna satysfakcja zawarta w tej karcie jest ważna, ale tu nie tyle chodzi o pieniądze, co bardziej o nasz sposób postrzegania i sposób działania.
Po postaci w tej karcie widać takie głębokie, przynajmniej ja dostrzegam, ja to tak widzę, takie głębokie zadowolenie z tego, co robi, ale i zwróćcie uwagę, koncentracja, ona się skupia dokładnie na tym, czego potrzebuje i co chce zrobić. Rozumie, że to świadomość tego, co ona ma już w tej chwili, jak wiele otrzymała i jak wiele ma też do zaoferowania innym, to wszystko wzięło się z niej samej, tak? Ona ma to wszystko dzięki swojej pracy, dzięki swojemu zaangażowaniu. I dlatego tak się dzieje, że przemawia ze swojego wnętrza, z tych najgłębszych części naszej duszy. Tak też jest tutaj to napisane, że przemawiam z najgłębszych czeluści, czy z najgłębszych pokładów mojej duszy. I to jest takie, myślę, że to jest takie zasadnicze, ponieważ to właśnie działanie dzięki swojemu przekonaniu, działanie po swojemu, dokładnie tak jak podpowiada nam dusza, jak nasza intuicja nam to podpowiada, sprawia też, że będziemy spełnieni, że docenimy to, co już udało się zrealizować, ale również będziemy, nazwijmy to w ten sposób, będziemy płodni, będziemy mogli działać dalej, ale też będziemy umieli się tym podzielić z innymi. To właśnie wtedy tylko mamy szansę, nawet może nie tylko oczywiście, ale wtedy mamy ogromną szansę na ową nagrodę po ciężkiej pracy, o której wspomniałam na samym początku. Tak właśnie mamy szansę osiągnąć swoje marzenia. I myślę, że ta karta, owszem, one bardzo się różnią od siebie, ale jednak ta karta bardzo nawiązuje do tego, żeby zajrzeć w głąb siebie, żeby stamtąd czerpać tą prawdę i sposób działania. Dzięki temu będziemy bardziej spełnieni, bardziej docenimy, bo przymuszanie się do działania nie sprawi, że będziemy umieli się cieszyć z tego, co już zostało osiągnięte. Nie sprawi, że będziemy umieli się tym podzielić z innymi. Mało tego, nie sprawi również, że będziemy chcieli działać jeszcze bardziej. I naprawdę ta karta jest pod tym względem niesamowita. Nie wiem, czy wy widzicie, tu dookoła są jakby takie serpentynki, takie jakby to było DNA splątane, tak? To są jakby jajeczka. Ta płodność, ta hojność, ta chęć działania, to bycie w centrum, zwróćcie uwagę, tak? Czyli działanie dokładnie tak, jak my to czujemy. I myślę, że to jest piękne przesłanie, banalnie proste, o którym bardzo często zapominamy, bo wbijamy się w pewne formy. Ja przynajmniej tak tą kartę odbieram i myślę, że poza takim klasycznym rozkwitem sił witalnych, nagrodą po ciężkiej pracy i takiej satysfakcji Ta pełnia życia bierze się właśnie z naszego wnętrza, z tego, jak my działamy, z tego, że jesteśmy w centrum tego, co my robimy. I myślę, że to jest najpiękniejsze przesłanie na początek tygodnia. Może nie najpiękniejsze, jakie można sobie wymarzyć, ale naprawdę wspaniały sposób działania i wspaniały sposób podejścia do tego, co robimy. Mam nadzieję, że uda nam się wykorzystać tę energię i tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.